Na podsumowanie rajdu spotykamy się z wygranymi w dwóch kategoriach, najważniejszej i tej pierwszej od końca, która dla nas Wieliczan jest bardzo ważna ze względu na to, że są tutaj nasi reprezentanci. Pierwsze pytanie skieruję do mistrza Polski i zwycięzcy tego rajdu, Kajetana Kajetanowicza. Jak wrażenia, ponieważ to pierwsza wizyta na memoriale?
Pierwsza wizyta, mam nadzieję, że nie ostatnia. Cieszę się, że wygraliśmy dwa przejazdy, ale gratuluję tu chłopakom. Mam nadzieję, że się w przyszłości jeszcze pościgamy właśnie na kolejnej edycji. Nie mogę obiecać, bo różnie bywa w życiu, ale była tu fantastyczna atmosfera i kibice, organizatorzy, wszyscy dobrze nastawieni. Wspaniałe widowisko i myślę, że będziemy robić bardzo dużo, żeby tu wrócić.
Po tym, jak podsumowała pana córka Mariana Bublewicza, czy czuje pan jakiś większy ciężar w związku z tym, że wszyscy będą oczekiwali od pana kontynuacji wizyt tutaj i kontynuowania czci i pamięci Mariana?
Beata bardzo kochała swojego tatę, ma wielką pasję. Oprócz tego, że ciężko pracuje, to jej pasją są rajdy i fajnie było ją zaprosić na prawy fotel i przewieźć tutaj w ramach takiego pokazu, takiego przejazdu pokazowego, takiego show po tej trasie w Wieliczce. Widziałem, że była podekscytowana. Widziałem w jej oczach takie wzruszenie, więc tym bardziej to dla mnie dużo znaczy. To kobieta, która wiele robi dla sportu, dla bezpieczeństwa przede wszystkim. I myślę, że jeśli będę w przyszłym roku tutaj startował, to będę dążył do tego, żeby ją przewieźć również. <laughs>
I ostatnie pytanie, jak wrażenia z tego samochodu? No bo to pierwszy raz tym autem i takim mocnym autem. Jak to wyglądało na trasie?
Tak. To był mój pierwszy raz. <laughs> To był mój pierwszy raz tym samochodem, to był mój pierwszy raz tutaj w Wieliczce. I duże wrażenia. Auto, które ma ponad 600 koni, które przyspiesza dopiero od 5000 obrotów, właśnie na śliskiej nawierzchni, nie jest łatwe w prowadzeniu, ale na pewno jeśli sobie ułożymy w głowie, że trzeba wykorzystywać moc, a nie przeszkadzać mu zbytnio w zakrętach, to da się tym autem, jak widać, szybko pojechać. Także dzięki wielkie również dla stajni Race Red, która nam ten samochód udostępniła, która nas zaprosiła do tego projektu. A to było dla mnie wielkie wyzwanie, bo ja dużo rzeczy nowych dla mnie, nie jeździłem nigdy mocnym samochodem, tak mocnym.
I fajnie, że to wszystko, mówię tak w żargonie rajdowym i wyścigowym, pokleiło, prawda chłopaki? Tak jest.
Super, to my serdecznie gratulujemy wygranej. Zapraszamy ponownie do Wieliczki. Wielka atrakcja dla wszystkich kibiców, mieszkańców. Nawet dzisiaj, kręcąc materiał, mieliśmy sporą grupę kibiców z Ustronia, którzy <laughs> przyjechali specjalnie na twój występ. Dziękuję i tutaj spytam kolegów z Wieliczki, jak oceniacie wy swój start w tegorocznym memoriale?
Tak, jesteśmy wielicką załogą już od kilku lat, systematycznie staramy się uczestniczyć w tym wydarzeniu. No, mamy w zasięgu ręki, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy się ścigać z tak wybitnymi kierowcami, jak jest Kajetan, który po raz pierwszy odwiedził nas w Wieliczce. No, jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z bratem. I wielkie ukłony dla organizatorów, dla miasta i gminy Wieliczka, dla Solnego Miasta, którzy nam udostępnili ten start w tym roku.
To pytanie do pilota. Jak wczoraj <laughs> trzeba było mocno uważać i podpowiadać, żeby nie zrobić sobie krzywdy?
No, też nieraz bywam kierowcą, także jakieś doświadczenie też mam. Także no, opis był bardzo dokładny i generalnie daliśmy radę.
Znajomość miasta zapewne trochę pomogła.
Tak, znajomość miasta oczywiście, że tak.
To ostatnie pytanie jeszcze do kierowcy. Jakie plany teraz na najbliższą przyszłość związane z rajdami?
No zobaczymy, cały czas staram się rozmawiać ze sponsorami i dopinamy budżet. Jak wiadomo, w tym sporcie no, ważne też są pieniądze, ale nie poddajemy się i myślę, że będzie dobrze.
Dziękujemy ślicznie za wywiad. Życzymy wielu, wielu sukcesów. Tak, tak, czas jest najważniejszy. Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo.